Siemano luje, Harry majstruje. Dzisiaj majstruję z deską elewacyjną. Zobaczymy, jak pójdzie. Projekt już mamy od paru lat. W końcu przyszedł czas, żeby to wykonać. Że będzie to w miarę łatwe, a jak będzie, to sobie sami zrobicie. Towar kupiliśmy w sumie na to za gotowo, może wychodzi ponad stówę za metr, więc też nie jest mało, ale, ale chyba warto. Jeszcze przed montażem deski stoję na rusztowaniu i robię rzeczy, których nie widać, ale które ja widzę i które wiem, że mnie będą wkurwiały całe życie, jak tego nie zrobię. Dlatego tak jak o, teraz fajnie widać, tutaj po tynkowaniu sobotnim zostały takie ślady akrylku, którym sobie tam nie trafiłem ładnie albo packą przecierałem. No i poprawiam to małym pędzelkiem, żeby dobrze wyglądało. No, żeby dobrze wyglądało i mnie nie wkurzało. No to tak. Rusztowanie trzeba rozebrać i kurde nie widać, nie, nie kontrastuje, ale między tam, między, zmniejszę palec, między tym oknem a tym i tu później do dołu pójdzie ta deska, ale to chyba ściągnę rusztowanie i jeszcze raz pokażę. A wczoraj, to jest w niedzielę, nudziłem się i pomalowałem koziołki, żeby były pod kolor domu i pod kolor Civica. Tak, rozłożyłem stanowisko, przyciąłem już parę elementów na sto czterdzieści osiem i pół i tam dołem się troszeczkę minimalnie rozszerza, dwa trzy milimetry, czyli tam sto czterdzieści osiem i siedem. No i zaczynam chyba tam kleić. Na razie więcej nie docinam do samego dołu, bo to myślę, że nie ma sensu. Zobaczymy, jak to będzie wychodzić. Zaczynam kleić, ale najpierw pokopię troszeczkę piłeczkę z psem. Tak jeszcze przy okazji, deska jednak nie ma piętnastu centymetrów, jak tam podawał producent, i co, co już zauważyłem, że jak tu przyłożę równo, tutaj równo w tym miejscu, to tu już jest taki ząbek. Także szerokością, mimo że nawet nie ma czternaście i pół, ma tak średnio, ale też są jeszcze duże różnice, a miała mieć piętnaście. Ale ćwierkają te wróble. Siedzi mi tam pod rynną. Nie wiem, jaka jest wydajność tego kleju, więc namieszam na razie parę kielni i zobaczymy, na ile to starczy. Wolę na razie bardziej oszczędzać, żeby go na pewno starczyło, a nie później niepotrzebnie wyrzucać, bo to jest jakiś specjalistyczny do tej deski, a nie zwykły klej. Przy okazji jest jasny, więc nie będę się jakoś mega przejmował, że mi się tu coś strasznie zabrudzi.
Z początku mieszałem tak delikatnie, bo nie wiedziałem, czy to nie jest jeden z tych klejów, które tam tak jak fuga, albo tak jak ten klej, co jest, co się kominy lepi. Czy on nie, nie ochłonie wody dopiero później, nie robi się rzadszy, ale wygląda, że to jest taka normalna, normalny klej. No i co? Pierwsze odczucia? Robi wrażenie. Nie no, całkiem spoko to wyszło. Teraz po dwudziestu czterech godzinach jeszcze się nakłada bejce. Myślę, że będzie eleganckie. Czas na całą resztę, czyli tutaj, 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 tutaj i tam. Jeszcze za garażem.
Trochę białeczka na, na remoncie, na budowie, nie, na wykończeniach. Serek waniliowy. Co najlepsze, nawet teraz robiłem bez rękawiczek, nawet się tak strasznie nie uwaliłem. Tu może trochę, ale tak poza tym to ten klej jest całkiem fajny i jasny, także nie widać tego brudu. W planach mam jeszcze timelapsa z tej większej ściany. Następny filmik może z bejcowania. Także na ten moment to wszystko. Dzięki, hej!